Cześć, z tej strony Aspi. Dziś pokażę Wam e, dzienne wyzwania Deadpoola. A więc wchodzimy w karnet bojowy. Tu jest jego kryjówka, jeż- jeżeli nie wiecie. I wchodzimy, e, nieważne, ładowarka mi się odpia. Wchodzimy w komputer i znajdź list Deadpoola od Epic Games. E, tu jest ten list, wcho- klikacie go, klikacie OK. E, klik, coś tam, mm, wchodzicie w to i już Wam się za, zalicza. Mm, Potem jest nie dziękuj kierowcy busa. Czyli jak lecicie tym busem bojowym, nie klikacie B, w sensie u mnie jest D- G, ale u was pewnie B. E, no po prostu nie klikacie. Potem znajdź karton Mecha Deadpoola. E, tutaj. Tutaj i wchodzicie znowu w komputer. E, znajdź pieczęgi Deadpoola w sztabie. I to akurat już nie jest tutaj. To jest tutaj. Klikacie w Brutusa i tutaj one się znajdują. Tutaj. I za chyba drugie wyzwanie. A nie, nie, to kurde. Nie wiem, za które wyzwanie. E, sprawdzę szafka, co tam było, e, które mogę sobie zmienić. Banana sobie zmienię. Mm, to jest nowego? A, dobra. To pomyliłem się. Sorry. E, można sobie zmienić standard na Deadpoola. Ale nie wiem, jak się to robi. Możecie napisać w komentarzu. No przypinam serduszka, którzy napiszą w komentarzu. Hmm. Dobra, fikołek. Wszystkim poprzypinam. E. No to na tyle, od, jeśli chodzi o ten odcinek. Cześć i do następnego odcinka.